Hej, cześć, cześć, widzowie, z tej strony FakeLop i zapraszam was na kolejny już 33 odcinek z naszej serii na 100% z gry LEGO Star Wars The Skywalker Saga. W tym odcinku, wiem, mówiłem, że dzisiaj ma być eksploracja w tym odcinku, ale nie, jeszcze nie. <laughs> Dzisiaj jest plan, żeby wyeksplorować sobie planetę Kashyyyk na 100%, wiadomo, like, sub, komentarz i te sprawy. I w dzisiejszym drugim odcinku na pewno już będzie... Co ma być? A, fabułka w tym. Fabułka ósmej części, to na pewno już macie moje zapewnienie, ale w tym odcinku jeszcze sobie wyeksplorujemy planetę Kashyyyk. Zaczynając standardowo od przestrzeni lokalnej. Niszczymy Kyber Kometę. A i mam szybki update do montażu filmów. Znalazłem w końcu program, który mam nadzieję, że szybko ogarnę i że będę dostarczał wam jakościowo w końcu filmy. No po prostu, no, nie wiem, co mam więcej dodać. Po prostu znalazłem w końcu program do montażu. I nie będzie już takich rzeczy, że film na przykład nie będzie miał zbytnio cięć. <laughs> Dlatego, że nie wiem, że mi się... Nie będzie takich wymówek, że YouTube edytor mi się zaciął czy coś, tylko w końcu odkryłem takie coś jak CapCut. Tak, wiem, pewnie ci, co wiedzą o tym programie już od dawna, to ojeju, jaki, ty dopiero to odkryłeś, Jezus, no tak, dopiero to odkryłem. YouTube'em się zajmuję z zajawki, a nie dla pracy jak na razie. Jak na razie. Więc no, tak, skończyliśmy właśnie wyścig Admirał Holdo, to ciekawe. Lądujemy na plaży Kachirho. Jeżeli to tak rzeczywiście się nazywa. <laughs> Ta plaża. Kachirho czy Kachirho? Jak to się czyta? Nie wiem.
Zaprogramowano
No to trzeba te zamki niszczyć. 14 zamków! Jezusku. No to całkiem sporo. 14 tych rzeczy trzeba zniszczyć. Tu mamy od razu misję na dzień dobry. O, droid Gong. Gonkolina ma drzwi do otwarcia, obca osoba pomoże Gonkolinie dotrzeć do drzwi, ochroni przed żołnierzem, nie trudno, nawet Łuki by umiał. Pomoże Gonkolinie? Pójdzie, obroni Gonkoliny. Dobra, przynajmniej za dużo nie gadał. Leśny gong, to tak. Widzimy się, jak to misję zrobię, bo pewnie będzie kurewsko nudna. O, nareszcie, dobra, jest koniec. Gonkolina wreszcie dotarła, teraz musi zgrabnie skoczyć do gniazda, nie ma czasu do stracenia. Leśny gong.
Okej, no nie tego się spodziewałem, robiąc tą misję, ale dobra. Mamy pierwszą misję ze sobą. No to idziemy tam dalej na plażę szukać tych zamków. A właśnie, po drodze z tego był jeden zamek z piasku, zniszczyłem. <laughs> Akurat stał mi na drodze i rzuciłem mieczem. <laughs> Dobra, tu mamy kolejny, piąty. Tam mamy kolejny, jest nawet kyber klocek na drzewie. Trzeba będzie skakać po tych. Żaden problem. Pyk. O, halo. Skakuj na drzewo. Tu mamy kolejny zamek z piasku, szósty. Tu jest jakiś kyber klocek na górze, tylko na razie go nie zdobędziemy, rzecz jasna. Mamy kolejny zamek z piasku, siódmy. Zamek. Ósmy. Tutaj co mamy? Szału dostanę, wcale mnie nie słuchają, są w niewłaściwych miejscach i tylko sobie kpią z mojego wspaniale zaplanowanego występu. Szkoda, że nie mam mocy Jedi, może wtedy miałbym posłuch i wszystko byłoby dobrze gdzie trzeba. A potem wszyscy byśmy mogli wrócić do swojego życia i zapomnieć o tym upokorzeniu. Chórka Circho. Średnia niska nuta. Okej, czyli mamy poustawiać, mam rozumieć, że mamy tutaj poustawiać, tak? Mam ich wysłuchać i tak. Niska nuta. Mam ich poustawiać tutaj, tak? Ty tutaj. Średnia wysoka. Pyk. No ty pewnie wysoka, więc ciebie nie muszę nawet sprawdzać. <laughs> Ej, ej, fajne! Fajne! <laughs> Chórka Circho.
<laughs> To jest fajny easter egg, bo latało chyba kiedyś w internecie coś takiego jak śpiewanie tej melodii z napisów przez Chewbaccę. <laughs> Latało coś takiego, pamiętam. I tu mamy tego odzwierciedlenie tutaj. Dobra, tu mamy ogniwo zasilające. I tam trzeba... I tu... A, bo dwa trzeba, dobra. Się zastanawiałem, bo tam drugi widziałem zaraz. Dobra, tu jedno, tu drugie. Pyk, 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 pyk. Otwieramy drzwi, sezamie otwórz się i mamy klocek Kyber. Bateryjna batalia. Tu mamy kolejne dwa zamki. Mamy 9 i 10. Tu jest tego. Dobra. Szelfowe srebro. Idziemy wzdłuż wybrzeża. Tu, tak, to jest kolejny zamek z piasku. 11. Tu mamy kolejny zamek, 12 już. Proszę bardzo. Tam jest 13. No i tam mamy ostatni, 14. O, nie trafiłem. Zamki na piasku. A nie z piasku? Dobra, idziemy do dżungli jakiejś. To jest dżungla. Tu mamy Kyber Klocek, widzę na minimapie. Nie wiem, czy potrzebne mi te skrzynki akurat. Puszczowe podrygi. Wróćmy tam, bo minąłem jednego. Właśnie. A tutaj to co jest potrzebne? A, dobra, widzę. Trzeba się pohuśtać. Pyk. Kołysanka o klocku. Nice. Tu mamy coś. Mamy to i wyciągnąć, rozumiem to? Pyk.
Nie! Mój klocek! O, jest. Dobra. Schwytani szturmowcy. A to nie... A nie, w sumie to szturmowcy klonu, tak. Tutaj mamy coś, jakąś misję chyba. Choć odparliśmy większość szturmującej armii klonów, niedobitki ciągle są w wiosce, nasi wojownicy nadal z nimi walczą, ale to już tyle trwa, że mogą dużo więcej nie wytrzymać. Jeśli zechcesz wspomóc naszą sprawę, dołącz do nich i podejmij u ich boku walkę z okrutnymi klonami. Ja poszedłbym z tobą, ale przez ten uraz tylko bym cię spowalniał. Doceniamy twoją pomoc, oznaczyłem miejsca, w których ostatni raz widziałem naszych wojowników Łukich. Idź do nich i pomóż im pokonać złowrogą armię klonów. Okej, no. Zmienimy sobie na Grievousa, bo fajnie będzie nim walczyć. Tutaj mamy. No to trudno nie jest, bo Grievous jest całkiem mocną postacią, jeśli chodzi o walkę wręcz. Na live'ach. Tylko muszę zdobyć stabilny internet. Wow. Dobra. No i to wszystko, no. No i teraz do niego wrócić, tak? No, zgłoś się do rannego kapitana Łukich. Pyk. Czuję, że w wiosce zapanował spokój. Udało ci się pozbyć tych klonów, prawda? Dziękuję. Kachirho ma u ciebie ogromny dług. A przy okazji? Czy którykolwiek z wojowników cokolwiek ci powiedział o mnie, że ich opuściłem? Pewnie nie. A jeśli tak, to był tylko nonsens. Bzdury z nerwów, hehe. Okej. Klony na Kashyyku. A fine addition to my collection. Tam było jeszcze, widziałem. Trzymali łuki w klatkach. No tutaj. No i co mam zrobić?
No tutaj mam z nim pogadać, tak? Dziękuję. Kto wie, jaki los nas szykowali. Proszę, weź to na dowód naszej wdzięczności. Statek! Łuki więźniowie. To jest ta kanonierka droidów, co? Tak, droid kanonierka HMP. HMP, hehe. <laughs> No i tutaj jest po prostu, że trzeba skakać. Grievous to potrafi? No jak widać nie. <laughs> O kur... Pyk, pyk, pyk. Poczucie podwodności. Jango Fett. Pyk. Dobra, zróbmy tak. No i dobra. No i git. O przełączniku na Kashyyku. Łatwo poszło, dobra.
Jasne, to wszystko część łupu.
Tutaj widzę ustawianie skrzynek moje ulubione. Może wystarczy. Bail. Jak tam wejść? Dobra, starczy.
To jedna z
Niedostępna nagroda.
w mojej karierze politycznej.
Dobra, idziemy dalej. Na górę chyba raczej będzie lepiej. Mam nadzieję, że możemy wszystko odblokować na tym Kashyyku na ten moment. Później będzie... Później ten odcinek z odrabiania zaległości będzie, kurde, trwał z 2 godziny. C. Bardzo imponujące.
Dobra. A, jak wrócić nie mam. No to ciul. Bail. Czy to wszystko? Jeszcze tam.
Mogę ja?
Jeszcze tam musimy jakoś się dostać. Dobra, to dawaj tu. Tu mamy na górze. Trzeba lukiera.
Witaj, ojcze.
Jango Fett da radę się tam dostać. Da radę, z palcem w dupie. Ilu ich potrzeba? <laughs> No nie wiem ilu. No dobra, tam trzeba lotnią chyba.
Dam sobie radę sama.
Dobra, 12 przycisków.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
Kliknij to. Dobra, mamy to. Plażowe przyciski. No nie wiem, czy takie plażowe. Ale teraz musimy tam wrócić. <laughs> W tym miejscu coś mamy. Strzelanie do tarcz? Szczerze nie wiem. Aha. No do jednej tarczy. <laughs> Akurat do jednej tarczy. Pod pokładem. I tu jest jeszcze obok coś. To karta z danymi, proszę bardzo. Która to już 10. No więc dobra, lecimy tam, jeżeli dolecę. O! Doleciałem, <laughs> doleciałem! Jezus Maria, Adam Małysz. Dobra.
Nie zawiodę. Nie boję się.
W sumie możemy od razu zrobić to.
Tutaj nic nie pomoże.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
No i lotnie. I lecimy. W 8 sekund wyścig.
Krążenie w koronach drzew. Tu mamy coś. Okej, no to trudne nie jest. Drążki w dżungli. Pyk. Dobra, idziemy dalej. Tutaj. A to trzeba od tamtej strony. No to później. Dobra. Dobra, w drzewie. O, a tutaj co? Dobra, idźmy. Wow. Nie! O! Pyk. Droga przez drzewa. Otworzyliśmy drzwi. I tutaj trzeba się przehuśtać. Więc dobra. Mamy zrobić takie coś? Dobra, jesteśmy. Na sam szczyt. Tutaj widzę, że już trzeba wyrzutni sieci.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
Dobra, mamy to. Kachirury. Albo kachirury, nie wiem. Nie wiem, dalej się to czyta. Idziemy na górę.
Ojeju. Ja już widzę, co to trzeba zrobić niestety.
Co my tu?
A, okej. Nade mną było, ja tego nie zauważyłem. Tu i tu. Dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wyjdzie godzinny i że ten CapCut nie będzie mi się zacinał co chwila. Jak edytor YouTube. Roszyrska strzelnica. I tutaj coś mamy. No tu za bardzo myśleć nie trzeba akurat.
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jestem.
Witaj w Kachirho. Ojeju, to tak trzeba... Serio to trzeba się wspinać jakoś? Chyba tak. Pyk. I to trzeba pewnie coś budować, tak? Jednak nie. A, dobra, widzę. Pyk. Dobra, mamy to. Po skrzyniach do celu. I tam jest ostatni kyber klocek na tej planecie.
Nie, nawet jak zapłacisz.
Trzeba się wygimnastykować, widzę. Dobra. Mamy to. Naturalny balans. Czy mamy wszystko na Kashyyku? Nie, brakuje nam jednej postaci. <laughs> Zakład, że jest zablokowana misja? Oczywiście, że tak. Co trzeba nam zrobić? Rozpocząć informację z pierwszej ręki w Tatooine Mos Eisley. No niestety. Na Kashyyyku brakuje nam jednej postaci. A więc dobrze, widzowie, to będzie już koniec tego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wiadomo, like, sub, komentarz i te sprawy tam na dole, wiecie, o co chodzi. Trzymajcie się, no i papa. Do zobaczenia jeszcze dzisiaj.